A więc witajcie, dzisiaj taki y, oddzielny odcinek. Postanowiłem, że co tydzień w sobotę właśnie będziemy robić takie wydarzenia wędkarskie, czyli różne wydarzenia w ciągu minionego tygodnia, które się działy w naszym wędkarskim internecie. A więc dzisiaj w tym naszym mini programie karp trzynaście kilogramów pod lodem złowiony. Ruszyła HokaTV, wędkarska telewizja, kłusownik nad Bugiem oraz wędka bambusowa. A więc po kolei wydarzenie, wydarzenie na skalę światową, tak możemy to nazwać. Piotr Henzel złowił karpia o masie trzynaście kilogramów dziewięćdziesiąt trzy centymetrów pod lodem na podlodówkę, na żyłeczkę zero przecinek zero osiem na mormyszkę. Cały film z tej akcji możecie obejrzeć, link w opisie. Cały filmik możecie obejrzeć, naprawdę film zrobił furorę w ciągu dwóch, trzech dni. Nabił aż dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń, co jest naprawdę wie-, wielkim wydarzeniem. Dla mnie to jest po prostu mistrzostwo świata, za to właśnie kocha się te wędkarstwo. Dużo, dużo osób też na grupach początkowo nie wierzyło w to, Róż, różni ludzie wymyślali różne teorie spiskowe, ale po obejrzeniu filmu, potem jak się film pokazał, niedowiarkowie zmienili zdanie. Dla mnie wyczyn skala światowa. Co najważniejsze, ryba wypuszczona do wody. Szacunek za takie coś, naprawdę mega, brak słów. Cały film macie właśnie w opisie, macie tam link, tylko widzicie zdjęcia i urywki z filmu, naprawdę super akcja. Na pewno przy tym były wielkie emocje, zachowanie spokoju przez wędkarza, super komentator w filmiku, naprawdę mega. trzynastego stycznia w piątek o trzynastej trzynaście ruszyła wędkarstwo, wędkarska telewizja HokaTV, czyli na razie taka internetowa wędkarska telewizja. Dla nas główną atrakcją jest właśnie Paweł i Artur z wędkarskiej tuby. Ja jeszcze abonamentu nie zdążyłem wykupić, piszcie, czy wy wykupiliście. Napiszcie, czy właśnie podoba wam się to, co na temat, co sądzicie na temat tego, co sądzicie na temat tej telewizji, jakie są wasze wrażenia, czy oglądaliście właśnie te filmy, czy warto kupić, czy jednak nie warto. Piszcie właśnie, jak to wy-, wygląda według was. Ja mam zamiar chyba niedługo wykupić ab-, abonament. A więc tak to wy-, wyglądają też komentarze, też mm, w internecie trochę się działo na ten temat. Tutaj macie, wyświetlają wam się też komentarze, to wszystko. Tak to ogólnie wygląda wędkarska telewizja. Widzimy, wędkarstwo naprawdę bardzo, bardzo ciekawie się rozwija. Co według mnie, to co dla mnie, co mnie cieszy.
sześćdziesięciopięcioletni kłusownik zaatakował funkcjonariuszy, czyli sprawa z kłusowaniem. Jak widzimy, gościu kłusował nad Bugiem, co akurat praktycznie wcale mnie nie dziwi, bo co chwila słyszę właśnie, że ktoś kłusuje nad Bugiem i mam takie wrażenie, że u nas tutaj na wschodzie Polski z tym kłusowaniem jest największy problem. Ogólnie ja tutaj śledzę wszystko praktycznie w tym internecie, co się tyczy wędkarstwa i co chwila się słyszy o kłusownikach, po całym rejonie Polski ci kłusownicy są, ale najwięcej o tych kłusownikach słyszę właśnie tutaj na wschodzie, okolice Bugu i tego typu wód, wód rejonów. I jak tu łowić? Jak tu łowić? To jest pytanie. Więc moim zdaniem my wędkarze właśnie powinniśmy walczyć z tymi kłusownikami. Widzimy gdzieś kłusowników, dzwońmy, nie bójmy się. Sami też starajmy się zwracać uwagę, ale też zachowajmy zdrowy rozsądek, bo to różnie może być nad tą wodą, różni są ludzie, tak? Tak wygląda to właśnie sprawa. No cóż, to tylko starsze pokolenie, młodych kłusowników za bardzo się nie widzi. Widzi się tych, tylko tych starszych kłusowników, więc może tylko czekać, aż nadejdzie zmiana pokoleń. Nie wiem, zobaczymy jak to będzie. E, teraz widzimy tutaj taką fajną wędkę bambusową. E, gościu fajny, fajnie się rozpisał. Oczywiście z nim się zgadzam, w pełni się zgadzam, że to właśnie mm, nie cena gra rolę w wędkarstwie. Widziałem właśnie jak ruskie, no, wiadomo, ruskich to wszystko się dzieje. Widziałem właśnie jak ruskie łowili sumy około pięćdziesiąt kilogramów na zwykłe teleskopy do pięćdziesięciu złotych. Takie zwykłe, wiadomo, teleskopy z bazarku. Więc nie wierzcie w takie głupoty, że im droższa wędka, tym większe ryby będziecie łowić, bo to wcale nieprawda. Liczą się umiejętności, trochę szczęścia i to tyle. Owszem, droższa wędka to większy komfort, większa przyjemność łowienia. To nie ulega wątpliwości żadnym. Na pewno taką droższą wędkę, gdzie jest ona lżejsza, gdzie jest, gdzie ładniej pracuje, gdzie lepiej pracuje, gdzie fajniej się wygina, gdzie lepiej amortyzuje te odjazdy ryb, na pewno to łowienie jest przyjemniejsze. Ale też nie wierzcie, że ryba wam połamie wędkę, że kupicie tanią wędkę i ta wędka zostanie połamana. Ja jeszcze żadnej wędki na rybie nie złapałem. Co prawda łowiłem tylko ryby do siedmiu kilogramów, ale nawet nigdy nie byłem tego blisko tego, aby ryba wędkę złamała. Nie, raz złamała mi wędkę ryba, ale to z mojej winy, bo ryba wlazła w trzciny, ja na hama ciągnąłem, ale to był taki, to już była wędka wcześniej uszkodzona lekko. Więc tak to według mnie wygląda. Ja ostatnio kupiłem karpiówkę za sto czterdzieści złotych, Daiwę, i mam jeszcze starego Jacksona, też karpiówkę za siedemdziesiąt złotych. I wiem, że jedna i drugą wędką da się łowić takie same ryby, wędka przy holu na pewno nie pęknie, prędzej żyłka czy plecionka pójdą. Ale wiadomo, chodzi oczywiście o ogólny komfort i przyjemność z łowienia. Dzisiaj, dzisiejszy odcinek tych wydarzeń naszych wędkarskich jest krótki. Piszcie, czy takie coś przypadnie Wam do gustu, czy kontynuujemy tę serię dalej, czy też nie. Byłaby taka, taka seria właśnie o ostatnich wydarzeniach w świecie wędkarskim. A więc w tym filmiku to jest tyle. Piszcie, czy przypada Wam to do gustu, czy też nie, czy chcecie dalej taką serię właśnie. I narka!